W ramach zespołów ludzie się bardzo dobrze dogadują, porozumiewają się, czyli potworzyły się takie grupki uczestników, które no widać, że bardzo silnie pracują nad grą i chcą faktycznie zrobić wszystko, żeby konkurs wygrać.
Mój zespół spotkałam przypadkiem błądzący pod Politechniką.
Znamy się z trzema osobami, to my jesteśmy znajomymi właśnie z roku.
Zajmujemy się grą polegającą na manipulowaniu czasem, w której główny bohater musi się wydostać z kompleksu podziemnego.
My robimy platformówkę w, w dwa D, taką, która będzie miała dużą ilość elementów zręcznościowych i będziemy chcieli wykorzystać fizykę, która jest w Unity wbudowana.
Walczymy, żeby dało się zrobić multi.
Grywalna jest wersja dla jed-, znaczy jeden gracz i nie ma tam przeciwników, więc to tak trochę nie bardzo, ale staramy się ciągle ustawić serwer. Od dwóch dni nie śpię, więc cały czas siedzimy.
Wynikiem tej pracy będzie prezentacja, która trwa pięć siedem minut i to jest najważniejsze, żeby skupić się na tych pięciu siedmiu minutach. To, czego się tam nie powie, nie będzie oceniane i to jest jakby kluczowe do tego, żeby wygrać. Główną nagrodą w Game Jamie jest wydanie gry, która wygra wraz z współpracą z Shortbreak Studios, czyli faktycznie pokazanie, że efekt tej pracy zostanie puszczony w świat. Są jeszcze inne drobne nagrody, natomiast wydanie gry jest zdecydowanie najbardziej wartościową.